Cześć wszystkim, tutaj MarchMan Tarot. W szczególności witam wszystkie zodiakalne strzelce w czytaniu miesięcznym dla singli na luty 2024 roku. W dzisiejszym czytaniu sprawdzę, co Cię czeka w zbliżającym się miesiącu w uczuciach, jakie jest tło tej sytuacji i rada do niej. Jeśli to czytanie Ci się spodoba, jeśli rezonuje z Twoją sytuacją, jeśli chcesz być na bieżąco z moimi nowymi czytaniami lub po prostu docenić moją pracę, zapraszam Cię do subskrybowania, lajkowania i komentowania. Wasza aktywność na moim kanale to dla mnie duża motywacja do dalszej pracy. Chciałbym dodać, że ze względu na inne obowiązki nie realizuję czytań prywatnych. Pamiętaj, że jest to czytanie ogólne i może nie rezonować ze wszystkimi, dlatego przyjmij to, co dla Ciebie, a resztę zostaw. Polecam również sprawdzenie swojego znaku zodiaku w ascendencie i w księżycu. Link jest dostępny w opisie filmu. Może w czytaniach dla tych znaków również znajdziesz coś dla siebie. Dodatkowo polecam również moje inne czytania miesięczne dla znaków zodiaku, czytania tematyczne typu wybierz talię na relacje i uczucia, a także czytania tygodniowe, które ukazują się co niedzielę. Ja serdecznie do moich innych materiałów zapraszam, wszystkie moje czytania są dla Was. Dobrze, moje kochane strzelce, ja już nie przedłużając przechodzę sobie do oczyszczania, tasowania i wykładania kart. Moi kochani, po lewej stronie przekaz główny, czyli to, co Was czeka w uczuciach w zbliżającym się miesiącu. Po prawej tło tej sytuacji, to czego nie widzisz, doprecyzowanie przyczyny. Natomiast tuż przede mną w dolnej części ekranu będzie karta rada, czyli jak się zachować, na co zwrócić uwagę, co powinno być priorytetem, jak się odnieść do danej sytuacji. Zaczynamy sobie od szóstki kielichów. Karta przyszłości. Wspomnień, ale i osób. Rycerz pentakli. Dziewiątka kielichów. Tło. Król kielichów. Szóstka mieczy. O kurczę. Ósemka buław. Rada. Mag.
<clears throat> Dobrze, moje kochane strzelce, przechodzimy sobie do waszego czytania. Zaczynamy od szóstki kielichów, od rycerza pentakli i od dziewiątki kielichów. Karta szóstki kielichów jako pierwsza się tutaj pojawiła. Jest to karta przeszłości, wspomnień z przeszłości, osób z przeszłości, bardzo często też powracających. Bardzo prawdopodobne, że też taka osoba się tutaj pojawi w tym miesiącu, bo mamy tutaj rycerza pentakli. Jest to rycerz planujący. Bardzo prawdopodobne, że trygon ziemi, czyli byk, panna, koziorożec, ale niekoniecznie. Natomiast jest to osoba, która może wrócić do was z planem, czyli mieć coś do zaproponowania. Tak jak mówię, ta szóstka kielichów zarówno może mówić o tym, że sobie przypomnicie o jakichś wspólnych planach z kimś, z osobą, z którą może wcześniej próbowaliście stworzyć jakąś relację i teraz do was te wspomnienia wrócą, bo to by się bardzo mocno tutaj pokazywało także, że wy tutaj coś z tą osobą planowaliście, teraz te wspomnienia wracają, też pewne rzeczy was odżywają, ale dziewiątka kielichów tutaj obok mówi o tym, tak jakbyście, przypominając sobie o przeszłości, uświadamiali sobie, że teraz jest lepiej, bo dziewiątka kielichów to jest połączenie tych kart właśnie to, jeśli chodzi o te plany, to i osobę z przeszłości, o której będziecie myśleć, to tak jakbyście sobie uświadomili, że czegoś w tej relacji brakowało, że jeśli chodzi o te plany, to też wy nie do końca byliście zadowoleni, bo tak to by była dziesiątka kielichów, tak, czyli karta spełnienia. Dziewiątka kielichów to jest okej, ma to sens, ma to swój cel, do pewnego stopnia się z tym zgadzam, może jest to właśnie działanie kompromisowe, ale... I właśnie to ale w dziewiątce kielichów to jest jeden ten brakujący kielich. Nie w przeszłości. Bardzo prawdopodobne też, że tutaj chodzi o jakąś relację, z której niedawno żeście zrezygnowali wy, czyli świadomie podjęliście decyzję w dziewiątce kielichów, czyli że jakaś relacja nie jest dla was, tak? A teraz może jakieś wspomnienia albo wątpliwości teraz do was wrócą. Może ktoś tutaj w ostatnim czasie, karty pokazują, że się starał o waszą atencję, ale w dziewiątce kielichów wy sobie na przykład, to jest bardzo często zdanie sobie sprawy, że no to nie jest ktoś dla mnie, to nie jest to, o co mi chodzi. Bardzo często właśnie to jest brak jakiejś cechy, przypuśćmy na przykład podobnego do was poczucia humoru, albo osoba, która ma problem w komunikacji, albo na przykład stwierdzacie, że między wami, mimo tego, że ta osoba bardzo prawdopodobne, że była chętna z wami coś budować długoterminowego, ta karta mówi o tym, że na przykład odczuwaliście, że czegoś w tej relacji brakuje, także że to nie jest ktoś, o kogo wam chodzi. Natomiast szóstka kielichów w tej sytuacji może mówić o tym, Że albo wracają do was te wspomnienia tej osoby, albo ta osoba próbuje jakoś tam się do was przebić, próbuje się z wami kontaktować, ale dziewiątce kielichów wy raczej jesteście zadowoleni z tego na ten moment. W ogóle te karty pokazują, że na ten moment możecie być zadowoleni z tego, że jesteście sami. Jakby dziewiątka kielichów to jest takie przygotowywanie siebie, także wewnętrzne, mentalne, odbudowywanie siebie i w perspektywie dłuższej chęć bycia z kimś, no bo tutaj dążymy finalnie do tej dziesiątki kielichów, czyli karty szczęścia właśnie z drugą osobą, bliskości emocjonalnej, karty spełnienia i takiego poczucia, że wszystko to, co mam w życiu, to co potrzebuję, to mam, tak? Dziewiątka kielichów jednak jest kartą z jednej strony zadowolenia z życia, ale też poczucia pewnego braku. Więc też w tym znaczeniu tutaj karty pokazują, że na ten moment po prostu osoba, która do was próbowała jakoś was do siebie przekonać, to nie było to, czego wy oczekujecie na ten moment. Po pierwsze, mogła ta osoba nie być tym wszystkim, czego potrzebujecie. To pierwsza rzecz, a po drugie, to nie mógł nie być odpowiedni moment i wy w tym momencie na przykład uznaliście, że to nie jest dobry dla was moment, wy się potrzebujecie bardziej skupić na sobie, odbudować. Co ciekawe, w tle się bardzo dużo dzieje, dlatego tak zareagowałem, bo mamy tutaj ósemkę buław, szóstkę mieczy, króla kielichów. Król kielichów, bardzo prawdopodobne, że trygon wody, czyli rak, skorpion albo ryby. Bardzo często to też jest osoba, z którą łączą nas zależności emocjonalne. Bardzo często też może mówić o osobie, do której jeszcze coś czujemy, tak wy czujecie, a osobie z przeszłości. Ósemka buław może oznaczać wiadomości od tej osoby, czyli kontakt od tej osoby w tym miesiącu. Natomiast szóstka mieczy, powiem wam tak, z jednej strony może być tak, że wy ze względu na własny spokój tamta relacja się rozpadła, także może tamtej relacji było po prostu zbyt burzliwie, bo szóstka mieczy to jest chęć ucieczki też i większego spokoju w swoim życiu, czyli możliwe, że tamta relacja po prostu zbyt dużo chaosu, była zbyt burzliwa, emocjonalnie zbyt wiele się działo, albo było zbyt dużo zwrotów akcji. Mogło też chodzić o to, że tamta osoba nie do końca wiedziała czego chce i dlatego też tamta relacja się rozpadła. Natomiast tutaj karty pokazują, że ta osoba z przeszłości, do której jeszcze coś czujecie, bo tak ewidentnie tu nie ma co mówić, bo król kielichów to jest jednak osobnik, z którym nadal jest jakaś zależność emocjonalna, który jednak do tej pory jest dla was właśnie pokazany w tym królu kielichów.
Karty pokazują, że ta osoba może próbować w tym miesiącu się do was odzywać, z wami kontaktować i pokazać swoją zmianę, bo szóstka mieczy to jest właśnie też karta uspokojenia, więc ta osoba może w tym miesiącu kontaktować się po to, żeby pokazać, tak, ja się zmieniłem, ja wiem już, czego chcę, chcę wypłynąć z wami w nową drogę, tak, pozbawioną tych wszystkich tam dodatkowych złych emocji, mojego niezdecydowania. Też bardzo, bardzo prawdopodobne, że problemem też było wzajemne krytykowanie siebie, tak, bo tu też bardzo mocno o tym by mówiła szóstka mieczy. I teraz ta osoba jakby tak się pokazuje, jakby chciała wam pokazać, bo to głównie jest jej energia, że już się uspokoiła, że wie, czego chce, że potrafi teraz mocniej się skupić na tym, czego oczekuje. Co ciekawe, też jakby była gotowa i bardzo prawdopodobne, że jeżeli mamy tutaj szóstkę mieczy, że dzieliła was odległość, mogliście na przykład być w relacji na odległość, tak? Czyli nie, teraz ta osoba może się z wami kontaktować i chcieć pokazać wam, że jest gotowa na to, żeby na przykład dla was coś w swoim życiu zmienić, żeby się przeprowadzić, że jest gotowa na to, żeby razem coś próbować budować tak na całego, tak? Dlatego mamy tą szóstkę mieczy. Natomiast ja mam wrażenie, że dla was to będzie bardziej skomplikowane, bo jeżeli wy jesteście w energii dziewiątki kielichów, to wy w dużym stopniu na ten moment potrzebujecie skupić się na sobie, tak? Zresztą tutaj bardzo prawdopodobne, że to będzie następstwem tego, tak? Czyli na przykład najpierw ta osoba się odezwie, opowie wam o swojej przemianie, pokaże wam swoje możliwości, chęć jakiejś wspólnej drogi i wy w tym momencie do was wrócą wspomnienia, plany z tą osobą, ale przypomnijcie sobie, co nie grało, czyli jakiego dziesiątego kielicha tutaj brakuje, tak? Czyli co poszło nie tak, w jakichś sprawach się nie zgadzaliście, dlaczego z tej osoby trzeba było zrezygnować, dlaczego tamta relacja nie wyszła. I karty bardzo prawdopodobne, że ta dziewiątka kielichów już wskazuje na to, że wy dość asertywnie podejdziecie do tej sytuacji i nie będziecie skłonni do tego, żeby tej osobie dać jeszcze jedną szansę, żeby próbować, znaczy jeszcze jedną, bo <clears throat> szans to tu mogło być więcej niż jedna, ale że nie będziecie skłonni po to ze względu na to, że potrzebujecie teraz się skupić na sobie, że się czujecie w miarę dobrze ze sobą i że to połączenie szóstki mieczy i dziewiątki kielichów może być tym, że wy na ten moment przede wszystkim skupiacie się na własnym świętym spokoju, tak? Na własnej przestrzeni, na tym, żeby poukładać sobie w głowie, żeby się skupić na sobie, żeby taki też Ja to nazywam zdrowy egoizm w sobie teraz wypracować. I wy możecie ze względu właśnie na to, że zobaczycie tak naprawdę też, jeżeli ta osoba wróci z planem, już na początku możecie też zauważyć słabe elementy tego planu, czyli to, co wam nie odpowiada. Już na początku, jeżeli ta osoba będzie wam coś proponować, to najprawdopodobniej zobaczycie, co w tym planie nie działa, tak? Na co się nie chcecie zgodzić. I obawiam się, że problemem może nie być to, że ta osoba, nie wiem, gdyby zmieniła plan i tutaj zaproponowała wam coś więcej, to wy byście się zdecydowali. Problemem może być to, że wy po prostu już tej osoby nie chcecie. Coś was nadal z tą osobą łączy, ale na logikę wiecie, że to dla was nie jest dobre, że poza tym to też może być rycerz Pentakli, to jest rycerz bardzo planujący. Możecie też mieć świadomość, że ta osoba dużo planuje, dużo mówi, dużo obiecuje, a mało z tego wychodzi. I to też w połączeniu tych dwóch kart to wam się może przypomnieć, tak? Z kim mieliście do czynienia, dlaczego ta relacja nie wychodziła? Czy ta osoba była słowna, bo tu też może chodzić <clears throat> o słowność tej osoby, czyli czy słowa właśnie oddziałowują na czyny tej osoby, czy ta osoba faktycznie to, do czego się zobowiąże, co obieca, to będzie później gotowa realizować. Dlatego ja wam powiem tak, no ewidentnie widać tutaj powrót kogoś konkretnego, z kim tutaj, tak jak mówię, bardzo prawdopodobne, że trójkąt wody, czyli rak, skorpion albo ryby. Zależność emocjonalna jest, ale brak waszego zdecydowania co do tego, że wy tutaj chcecie. Chociaż ja mam wrażenie, że tutaj jakaś jeszcze słabość zostanie, tym bardziej, że karty nie pokazują, moi kochani, że żadna karta nie pokazuje, że wy od razu powiecie nie. Czyli zastanawiać się będziecie, ale ja mam wrażenie, że im dłużej się będziecie zastanawiać, tym bardziej będziecie dochodzić do wniosku, że to już jest przeszłość, tak? Że to, czego wcześniej brakowało, czyli ktoś wam może próbować pokazać jakiś nowy kompromis na tą sytuację, na te kwestie, które wcześniej były niedograne, ale w tym kompromisie nadal będzie brakować czegoś, bo nadal jest 9 kielichów, a nie 10, tak? Czyli wy będziecie widzieli po raz kolejny jakąś taką ułomność tego planu, ułomność tego, co ta osoba będzie wam proponować, no i w związku z tym nie będziecie chętni do końca do zdecydowania się, chociaż karty pokazują, że od razu nie powiecie nie. Bo gdybyście tutaj powiedzieli, to by były inne energie, byłyby bardziej mieczowe, tak, albo królowa mieczy by się tutaj pokazała, albo karta asa mieczy, czyli szczere wyjaśnienie i odrzucenie tej propozycji. Tutaj ja mam wrażenie, że tutaj jeszcze jakaś zależność emocjonalna zostaje, tak, mimo tego, że bardzo prawdopodobne, że wy już w przeszłości podjęliście świadomą decyzję co do tej osoby, co do tej relacji, Ale jakieś emocje i wspomnienia jeszcze są w was, tak? Dlatego też ten król kielichów się pokazuje właśnie jako król kielichów, a nie na przykład król pentakli, czyli coś, z kim nas coś kiedyś w przyszłości łączyło, tylko pokazuje się jednak cały czas w energii uczuć i emocji. No, bardzo to jest skomplikowane. Jeśli chodzi o radę, karta maga, czyli świadome kreowanie własnej rzeczywistości, jeżeli jesteście zdecydowani, mówicie tak i ewentualnie doprecyzowujecie, czego wam, jeśli chodzi o ten plan tej osoby, propozycję tej osoby brakuje, tak? Żebyście to koniec końców wy świadomie wybierali, żeby to nie było na zasadzie godzę się, nie godzę, przypuśćmy też jeszcze jedna kwestia, tylko jeżeli chcecie powrotu tej osoby, to karty pokazują, żebyście pokazali, na co się nie zgadzacie, na co się zgadzacie i co jest też tą ważną kwestią, która mogłaby o tej kwestii zdecydować. Bardzo prawdopodobne też, że jeżeli pewien temat sporny poruszycie po raz kolejny i wskażecie na to, co wcześniej w tej relacji nie działało, nie grało, co wam się nie podoba, i to, że ta osoba bardzo szybko też pokaże, że jeśli chodzi o pewne kwestie się nie zmieniła i wtedy jakby decyzja zostanie, pewne sprawy, kwestie same się rozwiążą, tak? Natomiast tutaj właśnie te karty pokazują, żebyście wy mieli bardziej taką świadomą, bardziej świadomie tutaj podejmowali decyzje dotyczące waszej przyszłości, dotyczące tej relacji. Co ciekawe, jeżeli to jest wasza energia, natomiast jeżeli jest to energia osoby z zewnątrz, czyli tego nieszczęsnego króla kielichów, to karty pokazują, żebyście zobaczyli, przypomnieli sobie, z kim macie do czynienia, bo mag w negatywie, tak, jeżeli to jest energia z zewnątrz, to jest energia bardzo negatywna, czyli osoby manipulującej, osoby, która jest w stanie powiedzieć wiele po to, żeby coś uzyskać, że jest w stanie po to, żeby, jeżeli widzi, że ktoś ma do niej słabość, to to wykorzystać przeciwko tej osobie i jakoś przy sobie ją zatrzymać. Więc jeżeli to jest energia z zewnątrz, to mag tutaj mówi o tym, żebyście przypomnieli sobie, dlaczego ta relacja się skończyła, co nie działało i w odpowiedni sposób zareagowali, tak żebyście nie dawali się manipulować temu magowi, bo mag, no to nie jest dobra energia, to jest energia osoby, która zna nasze słabe strony i nie waha się. I też jest bardzo cwana, bardzo, jeśli chodzi o manipulację, bardzo dobrze czyta emocje, zresztą jest pokazana w Królu Kielichów. W związku z tym później, w momencie, w którym tutaj ta osoba ma już upatrzony cel, tak wie czego, co chce osiągnąć, to też używa takich środków wszystkich, które ma dostępne, tak, łącznie z manipulacją, łącznie z wykorzystywaniem słabości, wiedzy na temat drugiej osoby. Dlatego, tak jak mówię, to wy kreujcie tą sytuację, wybierajcie to, co dla was lepsze, to, co dla was jest na ten moment najbardziej do zaakceptowania.
I dziewiątka kielichów też, żebyście nie zapominali o swoim dobru, o tym, bo to też, jeżeli macie tutaj do czynienia z maga, to ta osoba wie, w jaki sposób w danym momencie na przykład na was zadziałać, podkopać na przykład waszą poczucie własnej wartości i uzależnić to poczucie własnej wartości od siebie. Też miejcie świadomość tego w tej dziewiątce kielichów, że powinniście myśleć przede wszystkim nie to, co dobre jest dla was, tak, bo ta osoba może tutaj kreować wizję was, ale dla was w sensie jako całości relacji dwóch osób, ale dla was jako dla jednostki, tak? Bo może się okazać, że wcale to nie jest to samo, tak? Że to w ogólnym rozrachunku możecie mieć do czynienia z osobą, która nigdy nie będzie działała dla dobra was obojga, tylko dla swojego dobra. Chociaż będzie próbowała to w karcie maga pokazać inaczej. Także moje kochane strzelce, <clears throat> wy kontrolujcie i kreujcie tą sytuację, decydując o tym, co dla was do zaakceptowania w dziewiątce kielichów, a co nie. I czy tak naprawdę wierzycie też w zmianę w postaci tych dwóch kart tej osoby, tak? Bo ona tutaj może chcieć się teraz pokazywać jako osoba tęskniąca, jako osoba, która emocjonalnie zaangażowana, która bardzo mocno przeżyła pewne rzeczy. Natomiast na ile to jest prawda, może tutaj też chodzić o jakieś inne cele tej osoby, o których ta osoba oczywiście na początku nie powie, no bo w ten sposób straciłaby szansę na to, żeby was do siebie znowu przekonać. Dobrze, moje kochane strzelce, ja wam bardzo za to czytanie dziękuję. Mam nadzieję, że ono tobie pomoże. Jeśli to czytanie ci się spodobało, jeśli rezonuje z twoją sytuacją, jeśli chcesz być na bieżąco z moimi nowymi czytaniami lub po prostu docenić moją pracę, zapraszam cię do subskrybowania, lajkowania i komentowania. Wasza aktywność na moim kanale to dla mnie duża motywacja do dalszej pracy. Chciałbym życzyć tobie udanego miesiąca. Widzimy się niedługo. Pozdrawiam. MarchMan Tarot.